Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmiku krótkim rozprawię się z kolejnym potworkiem propagandowym, jaki od paru lat rządy nam wciskają, żeby udawać bardziej patriotyczne niż są i udawać to, że bardziej o nas dbają niż faktycznie czynią. Chodzi o hasło ogólnie ostatnio modne: walka z nielegalnymi imigrantami, wydalanie nielegalnych imigrantów, ach jak my dbamy o politykę ludnościową, ach jak my dbamy o narody. A fakt faktem jest taki, że niezależnie od statusu legalny czy nielegalny, imigranci z innych kompletnie kultur i cywilizacji, którzy się nie asymilują, robią straszliwe problemy, jakie obecnie widzimy na zachodzie, Europy zwłaszcza. I pamiętajmy, że od końca lat 60., kiedy biznes sobie tych ludzi sprowadzał i lewicowcy jako elektorat i element dzielenia ludzi, to większość tych imigrantów przybyła legalnie. A mimo to zaczęli robić problemy, jakie zaczęli i jakie czynią do dzisiaj. Więc pamiętajmy, że niezależnie od swojego statusu legalny czy nielegalny, ci imigranci z innych kultur robią problemy i będą je robić.